W ostatnim czasie tendencje co do listów motywacyjnych ulegały zmianie, jednak w głównej mierze zostały one olane dosyć mocno przez nasze społeczeństwo i teraz na rynku pracy większość ludzi jednak zapomina o tej jakby dosyć ciekawej rzeczy. A dlaczego list motywacyjny jest tak istotny, to już w tym odcinku. Dlaczego list motywacyjny? Dlaczego może być elementem, który zadecyduje o tym, czy pracodawca się do mnie odezwie, czy nie? No dlatego właśnie, że poświęciłeś na przygotowanie nie tylko swojego C V, ale także listu motywacyjnego jakiś czas. Ale żeby ten list motywacyjny miał jakikolwiek sens, musi on być przygotowany stricte, straight w jedno miejsce. Nie możesz napisać ogólnego listu motywacyjnego i rozsyłać go razem jako załącznik do C V. W żadnym wypadku. List motywacyjny powinien być zawsze zaadresowany do konkretnej firmy, do firmy X Y Z znajdującej się w Warszawie pod kodem pocztowym czterdzieści sto, e, na ulicy Piastów Śląskich dwadzieścia? Whatever, jeżeli podałem ci adres, no to wiecie, to tylko taki przykład. Więc jakby, sorry. I list motywacyjny powinien być taką twoją gadką. Dosłownie. On nie powinien być jakimś takim sztywnym, chamskim tekstem. Warto się posilić czatem G P T i zobaczyć, jaki, powiedzmy tam, list motywacyjny dla ciebie przygotował właśnie A I. Na bazie oczywiście jakichś tam twoich doświadczeń i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale warto po prostu zrobić to w taki swój sposób. Nie pisać takich sztywnych, chamskich, ramowych listów, tylko dodać coś od siebie, zrobić to w jakiś trochę inny sposób, pokazać twój styl wypowiedzi, ponieważ na tym tak samo budujesz swój wizerunek u potencjalnego pracodawcy, u rekrutera, który będzie z tobą rozmawiać. Więc jeżeli rekruter otrzyma od ciebie bardzo fajne C V, o których mówiliśmy w poprzednim odcinku, oraz otrzyma ciekawy list motywacyjny, to już dostajesz punkciki dodatnie. W ogóle jak taki list motywacyjny powinien wyglądać? List motywacyjny zawsze powinien wyglądać jak list, czyli w lewym górnym rogu od kogo ten list przychodzi, w prawym poniżej, po prawej stronie odbiorca, czyli firma X Y Z. Następnie tytuł, list motywacyjny. I potem zaczynamy od akapitów, gdzie się przedstawiamy, mówimy dla, dlaczego akurat wybraliśmy, żeby wysłać C V do Was. I nie oszukujmy się, zazwyczaj to będzie po prostu jedna forma, w której będziecie na bieżąco zmieniać sobie po prostu dane firmy, adresatów i tak dalej, i tak dalej. Adresatów bez sensu, odbiorców, gdzie będziecie po prostu na bieżąco po prostu zmieniać, co, co wysłane C V, co wysłane C V. To też pozwoli Wam trochę pokazać, jak wygląda to ze strony pracodawców, ponieważ pracodawcy, H R, ktokolwiek dostają masę takich samych C V, masę samych w sobie C V i nagle dostają cyk, Podwójną rzecz. I wiadomo, można tam też napisać jakąś tam powiedzmy krótką wiadomość na tych wszystkich portalach pokroju pracuj kropka p l, O L X, Indeed, że wysyłam swoje C V, ale warto dopisać na przykład, że to wysyłasz C V plus list motywacyjny. Zaraz gdzieś tam znowu, na, tak jak to było w poprzednim odcinku, na przebitce wam pokażę takie typowe listy motywacyjne i jak je napisać, jak one powinny wyglądać. Ale teraz przejdźmy do czegoś, o czym nie powiedziałem wam w poprzednim odcinku, a warto o tym pomyśleć. W związku z tym, że cyfryzacja idzie do przodu, w związku z tym, że coraz częściej pracujemy też z domu, w związku z tym, że, e, klasyczne formy podań o pracy zaczynają być trochę faux pas, ja podczas mojego projektu posunąłem się o krok dalej i przygotowałem film. Ale nie był taki film, wiecie, gdzie stanąłem na dwie minuty, opowiedziałem o sobie trzy, dwa słowa i dziękuję, do widzenia, to jest wszystko.
Nic bardziej mylnego.
Przygotowałem film, który trwał, powiedzmy tam faktycznie dwie minuty, ale był to film zmontowany z napisami po angielsku, z, mo-, z jakimiś tam graficzkami, ujęciami, gdzie po prostu powiedziałem o sobie, ale nie, że tak siedzę tak jak teraz z wami, jest to przygotowany jakiś tam format pod jakiś kanał, tylko zrobiłem to bardziej z luźnej perspektywy, czyli jak siedzę przed komputerem i przed komputerem po prostu rozmawiam. Każda taka forma dodatkowego kontaktu, dodatkowego, dodatkowej opcji przedstawienia siebie jest widziana przez pracodawcę mega pozytywnie. I co więcej, jak takiego pracodawcę przekonać do tego, żeby w ogóle ten, ten film zobaczyć, jak go gdziekolwiek przesłać, no to standardowo, wrzuć po prostu sobie ten film na YouTube'a, zrób go jako niepubliczny, e, skopiuj sobie link, wejdź w Canvę, w Canvie wklej kod Q R, znaczy wybierz sobie kod Q R, wklej link, wygeneruj kod Q R, pobierz go, wrzuć go do swojego na przykład listu motywacyjnego oraz C V, dopisując gdzieś informację, że żeby lepiej mnie poznać, zapraszam do poznania mnie od nas wideo. I oczywiście to nie jest już coś nowego. W żadnym wypadku nie powiemy, że to jest jakiś tam ewenement, że ktoś na to wpadł, bo dużo osób tak robi, ale mało osób robi w tym wszystkim montaż. Gdzie, no nie oszukujmy się, mając telefon, mając TikToki, mając Canvy, mając no po prostu możliwości milion, nieprzygotowanie takiego filmiku jest moim zdaniem trochę słabe. W szczególności, że raczej na co dzień coraz więcej z nas korzysta z kamerek. Potrafimy patrzeć na siebie w kamerze, potrafimy ze sobą na-, słuchać swojego głosu, ponieważ nagrywamy jakieś filmiki z sobą, nawet wiecie, jakieś tam z urodzin czy coś. I tym bardziej powinniśmy to wykorzystać, w szczególności, że nasze telefony już dostarczają nam taką jakość nagrywania, że to całkowicie wystarczy. To całkowicie wystarczy na sam początek jakiegoś takiego poznania się. Powiem wam nawet więcej. Filmiki, filmik, który przygotowałem, bo to był w sumie jeden filmik. Listów motywacyjnych było wiele, C V było wiele, ale filmik był jeden, wszędzie ten sam dołączany. Ten filmik powodował, że dostawałem większą ilość odpowiedzi. Ba, miałem sytuację, gdzie pracodawca, mimo tego, że na przykład na dane stanowisko, na które startowałem u tego pracodawcy, nie chciał mnie za bardzo na to stanowisko, zaproponował mi inne stanowisko, ponieważ widział we mnie potencjał i chciał mnie zatrzymać dla siebie. Dlatego warto myśleć o swoim C V, o swoim liście motywacyjnym oraz dodatkach, które pozwolą ci zapewnić zapamiętanie i wyróżnienie się na tle konkurencji. Zostajesz zapamiętany, daje ci, daje to ogólnie większy ogląd na całą sytuację i pozwala Lepiej się poznać, a pracodawcy łatwiej się ciebie przekonają. Nie jest też w ogóle trudne, żeby coś takiego zrobić, tylko trzeba po prostu chcieć. I to też trochę cię nauczy tego, żeby nie wysyłać C V wszędzie, ponieważ e, twoje C V, twój list motywacyjny oraz każda forma dodatkowa, którą do tego dorzucisz, jest, nazwijmy to w takim trochę cudzysłowie, określana przez swoją moc. Jeżeli przygotujesz super C V, przygotujesz super list motywacyjny, przygotujesz e, dodatkowo jeszcze właśnie jakiś filmik, albo dorzucisz tego portfolio, to już teraz ci mogę powiedzieć, że pracodawca niekoniecznie się do ciebie odezwie. Nawet taki, znaczy pracodawcy raczej ci lepsi, ci co mają fajne oferty pracy, ci co szukają właśnie osób takich jak ty, oczywiście się odezwą. Ale pracodawca, który oferuje ci pracę trochę niższego szczebla, albo pracę mniej płatną, gorzej płatną, a ty i tak tam wysyłasz C V, no to raczej do ciebie nie odpowie. No jeżeli przygotowałeś taki mega folder ze wszystkim z sobą i masz mega C V, masz mega list motywacyjny, wygląda wszystko to tak, jakbyś faktycznie się reklamował, to jest duża szansa, że nie odpowie do ciebie żaden Lidl ani Biedronka, ponieważ chciałeś pracować w tym magazynie jako kierownik, czy jakiś tam kierownik sklepu, mimo tego, że nawet masz doświadczenie, to jest duże prawdopodobieństwo, że się do ciebie nawet nie odezwą. Tak było w moim przypadku. A ja się dowiedziałem właśnie, chodziło o to, że miałem za mocne C V i oczekiwali się, że po prostu będę zbyt wymagającym pracownikiem eee, i będę oczekiwać od nich zbyt wiele, a jednak to, to wszystko polega na tym, żeby te e, informacje, które, które oni mają na nasz temat, zachęciły ich jednak do tego kontaktu, a nie ich przeraziły. I zbierzesz sobie wszystkie te informacje, przemyślisz dokładnie to, o czym mówiłem na samym początku w pierwszych odcinkach, to, co wybierzesz, to, co zrobisz, te kierunki pracy i ten kierunek rozwoju, który wybierzesz, będzie mieć realny wpływ na to, jak zbudujesz swoje C V. Tak jak już też wspominałem w poprzednim odcinku, warto sobie przygotować ogólne C V, ale tam też trzeba trochę pohamować te wodze, konie, ponieważ jeżeli przytrafi się sytuacja, że stracisz pracę, masz super wszystko przygotowane, nawet szukasz jakiegokolwiek, czegokolwiek, żeby się zaczepić, to jest duża szansa, że się nawet nie zaczepisz, ponieważ będziesz zbyt mocny w kategorii pracowników na dane stanowisko. Dlatego każda decyzja, którą podejmujesz, musi być mega odpowiedzialna. Każda decyzja, którą podejmujesz ze zmianą pracy, musi być przemyślana i do tego cały czas Was będę zachęcać. To jest taki szybki, szybki filmik, który chciałem Wam wrzucić na szybko dzisiaj, żeby tutaj właśnie temat tego listu motywacyjnego jest dosyć prosty, więc no tutaj nie miałem się nad czym za bardzo rozbiegać, ale temat właśnie dodatków, które budują Twoje C V, e, twoje, twoje portfolio, to kim Ty chcesz być w tej firmie, do której startujesz, jest mega istotny. I pamiętaj, jeżeli startujesz z wyższego stanowiska na niższe stanowisko, to warto gdzieś te swoje C V troszkę przykręcić, nie robić nie wiadomo jak wielkiej, e, niesamowitości z siebie, ponieważ no, jest duże prawdopodobieństwo, że raczej nikt się nie odezwie. A tymczasem w następnym odcinku już Wam mogę zdradzić, nie będzie tematu pracy, zrobimy sobie takim, taką małą przerwę od pracy, bo e, no nie tylko o to chodzi, żeby wiesz, no, cały czas pracą człowiek żył. Uciekniemy sobie troszkę na bok, porozmawiamy o pewnej patologii TikToka, ale na razie Zostawiam was w tej takiej niepewności, o czym ja będę gadać. Dziękuję wam bardzo, pozdrawiam serdecznie i buja!